Dzień dobry. No i co? Zobacz, tak to wygląda. Wczorajszy akumulator, ten na dole, złożyliśmy go wspólnie. Musiałem go przepiąć do falownika, żeby go falownik po prostu szybciej naładował, wiesz, bo ta moja ładowareczka potrzebowałaby 2-3 dni, żeby naładować. Tak to wygląda i to mi się nie podoba. Jestem niezadowolony z efektu, jaki uzyskałem. Stan naładowania 14 V, 100%. Po 3,50 V mamy na każdej celi. Tak więc śmiało mogę powiedzieć, że jest w pełni naładowany, ale kurczę. Po pierwsze primo, troszkę za duży jednak. On mi nie wejdzie pod fotel nawet do przodu. Jeżeli chciałbym je tam w prawo dać pod fotele za ścianą, to on mi się tam nie zmieści niestety. To jest pierwszy problem. Drugi problem, ta obudowa jest metalowa, więc musiałbym to sobie tu zaizolować albo jakoś zakryć te. O, no to nie pasuje do tego. Ale jakkolwiek musiałbym zakryć na wszelki wypadek. No nie podoba mi się to konstrukcja. I teraz porównaj sobie tą obudowę, którą wczoraj, mam nadzieję, że widziałeś, do tej. Czekaj, ja tylko zdejmę ten akumulator. Tutaj mamy, powiedzmy, metalową obudowę. I tak, po pierwsze primo, jak sobie tak położysz, to tak jak widzisz, plus i minus masz wewnątrz schowany, więc z niczym to nie koliduje, tak? Są zakryte. Po drugiej primo, no kurczę, no zobacz jaka kulturka tutaj w środku. Zobacz jaka kulturka. I po trzecie primo, BMS. Możemy śmiało tutaj podpiąć mu maty. Możemy śmiało włączyć ogrzewanie. Ja nie pamiętam, jaki to był BMS, to chyba też był 200 amperowy w tej obudowie. No bo to jest obudowa dla ogniw 280 i dla 300 i 330, nie? To myślę, że 200 BMS-a dali. Musiałbym się zalogować, sprawdzić. Ale do puenty, do puenty. Nie była ziemia, nie była ziemia ten case. To jest metalowy, on nie jest wodoodporny. Nie ma tego nie o-ringu, tak jak wczoraj powiedziałem, bo już tam ktoś mi zwrócił uwagę. To nie jest o-ring, to jest uszczelka. To nie ma tej uszczelki, powiedzmy. Nie jest tak odporny na wodę, na wilgoć. Natomiast no ja tutaj, wiesz, no nie spodziewam się deszczu w samochodzie, także śmiało taką mogę mieć. Do puenty. Zamówiłem z Polski jeszcze jedną taką obudowę dzisiaj. Tak więc tam mój patron też pytał o link do tej obudowy. Słuchaj, po co ci link? <laughs> Jeżeli chcesz, to ci mogę moją odsprzedać. <laughs> Za chwileczkę będzie wolna. Zamówiłem z firmy Deligreen, powiedzmy, tą obudowę. O proszę, na tej aukcji od nich. Pytałem, czy mają w ogóle tutaj u nas. Powiedział mi sprzedawca, że mają dwie sztuki, także już została tylko jedna. Zamówiłem jedną taką obudowę i jeszcze jedną po prostu. Przyjedzie mi ta obudowa, zabiorę ogniwa tamte, te Gotiony ze środka, powkładam sobie do tej obudowy, zamknę dwie obudowy pod ścianę, złapię tak pasem i tak zostaną na razie.
<clears throat> No chyba że jak będzie cieplutko, to sobie je przeniosę do przodu. Tymczasem dzisiaj sprawdzimy sobie z samej ciekawości, sprawdzimy sobie ten akumulatorek. Zaraz go obciążymy 2-2,5 kW. Zobaczymy pod termowizją, jak te moje przewody, co się będzie działo. Ja akceptuję powiedzmy do 40 stopni. Tak jak się kąpię pod prysznicem, tak samo mam 40-42 stopnie wodę. Tak mi powiedzmy wyświetlacz pokazuje. Tak najprzyjemniej mi się bierze prysznic. Także akceptuję temperaturę przewodów maksymalnie 40-42 stopnie. Wszystko co powyżej, to już dla mnie osobiście wychodzi poza normę. Ale najpierw
Dawaj na kawę do mnie dziś. Będziemy na tarasie razem pić.
dawaj na kawę. Dzisiaj kawa od pana Michała. Panie Michale, bardzo dziękuję za kawę. Taka wypasiona za 50 zł, także duża śrubka do naszego kampera. I mamy to. Pakiecik otwarty, przetwornicę mamy podłączoną, a do tego muszę się tu na lewo obrócić, proszę bardzo, taki grzejniczek. Ten grzejnik ma 2 kW grzania, czyli troszkę więcej będzie brał, wiadomo, strata na przetwornicę, bla bla bla. W razie czego to jeszcze dołożymy sobie obciążenia. Mamy przedłużacz, także nie ma problemu, mogę jeszcze jeden grzejniczek podłączyć. Potrzebujemy informacji z termowizji, tak? I informacje mamy, kamera termowizyjna powiedzmy nam łapie, tak? Pod troszeczkę innym kątem widzę niż ten. Telefon na dole, o, coś takiego. W prawym rogu mamy kawę, 38 stopni. Tu mamy moją rękę, dzień dobry. Musisz zrobić pieska. Dobra. Przetwornica uruchomiona. A Gotion co milczy? Czemu się nie mogę połączyć? Teraz. Pobieramy pół ampera. Uruchomiona przetwornica po prostu. Ok, ok. Tu mamy pomiar, punkty. Automatycznie mamy. Jedziemy pierwszy bieg. 52, 57, 60. Rozpędza się po prostu. Grzejniczek rozgrzewa. 1200 W. Ok. Na termowizji najbardziej ciepły moment to jest nasza kawa. Ale zobacz, że sam BMS nie robi się ciepły. MOSFET na nim na pewno. 1400 na pierwszym biegu. Fajnie. Fajnie.
Najzimniejszy punkt tutaj po prawej, 12 stopni. Środkowy 15, tak? To zróbmy sobie jeszcze teraz tak, tutaj pomiar w tym zakresie. Maksymalnie 21 stopni, ok. Na przewodzie już minusowym, na tym czarnym, na tym. Gdzie jest moja ręka? Tu, na tym czarnym. Dobrze mówię? 21. Nie, pardon, na plusie, na tych dwóch cienkich 21 stopni, 22,5. Bierzemy ile? 1400 W. Dobra, no co to jest 1400 jeszcze? Dawaj. 200 amper, ok, osiągnęliśmy maks BMS-a. On nam pozwoli trochę więcej, także 2700 W. 27, 28 stopni, no kabelki się rozgrzewają. A czy tam jakieś nasze połączenie na dole? Nie, to się po prostu odbija, ok. Ok. 30, 34. No słuchaj, no to tak jak z tą kompresją, nie? Ja wcale nie robiłem kompresji tą taśmą, tylko tak sobie je obkleiłem, bo nie zależy mi w ogóle na kompresji. Po prostu złapałem ogniwa i tyle, bo tam też ktoś pisał, że powinienem po dwa ogniwa zaklejać. Nie, nie, o jakiej kompresji my rozmawiamy taśmą w ogóle? Nie, nie, obojętna mi jest kompresja totalnie. Tutaj zabawa, testy. Tak samo te przewody, powiedziałem, one są za cienkie dla mnie, natomiast no dam je z uwagi na to, że on będzie pracować równolegle. Tak jak teraz idzie z tego jednego akumulatora 2400 W, technicznie u mnie nigdy nie powinno tyle pójść. Powiedział, a na drugi dzień co robi? A na drugi dzień już tyle bierze z jednego. Jak nasze przewody, 47 stopni, zobacz, temperaturka dalej rośnie. Już nie zdały. 42 jeszcze bym zaakceptował, tak jak powiedziałem. Czekam, muszę sobie tu poluźnić ten uchwyt. O, tak. No, ale te z przetwornicy oryginalne też są ciepłe, też są cieplutkie. Ten już parzy. Ten już parzy. A nie, śruba ok, tylko sam przewód tutaj, dobra. A drugi? Śruba też ok.
No ale ten minus zimny. Tu są dwie dziesiątki, wiesz? Tu są dwie dziesiątki, tu mamy 25 mm. Spoko, ten jest zimny, natomiast te dwie dziesiątki no już są wrzące. A jak przy ogniwach? Przy ogniwach spoko. Możliwe, że ogniwo po prostu swoją budową wciąga bardziej to ciepło, a tutaj nie ma gdzie się schłodzić to połączenie. 57 z hakiem. 62,5. Patrz, cały czas się rozgrzewa. Jedziemy? Może moja wina, może źle tutaj zacisnąłem. Ale jest wrzący, jest wrzący zdecydowanie. Śruba też już jest wrząca. Z obu stron. Ok, tu zawiniłem przewodem. Widać zdecydowanie, że jest za cienki na pojedyncze wykorzystywanie. Natomiast cała reszta, zobacz. BMS-ik. Czekaj, dodamy sobie punkt tutaj. BMS-ik ma 25 stopni. Spoko. Tam na dole, tak jak widzisz, połączenia nasze. Tutaj nic się totalnie nie dzieje, tam jest wszystko zimne. Ok, to dajmy sobie z powrotem pomiar na tym obszarze. 70 stopni. No. No. Czy ja jestem w stanie tak powiększyć? Przesunąć? Nie. Musiałbym tak zrobić. Tu. Tu nam się najbardziej grzeje. Ten moment, wydaje mi się, że tutaj też źle zacisnąłem. 73 stopnie. Mhm. Od strony ogniw spoko, jest ciepły, ale nie jest wcale wrzący ani nic. Natomiast tutaj, tu już parzy, już się topi. <clears throat> Czekaj. Wyłączymy przetwornicę. A to jest chyba i tak przecież wszystko tej przetwornicy, bo ona 2,5 kW daje, to puścimy sobie dwa grzejniki, wiesz? Zobaczymy, co się pierwsze podda, przetwornica czy BMS. O, już koniec. No dobra.
Ile pobieramy? 70 amper, tak? 75. 230. Zobacz, 2800 W. 215. 250, ale już sinusoida, no właśnie, koniec. Wycina. Dobra, starczy. Troszkę się poznęcaliśmy, kilka minut. Nasze przewody osiągnęły 70 stopni. No widzisz, śmiało Ci mogę powiedzieć, tak właśnie zaczynają się pożary. Właśnie tak, właśnie tak. Przez zbyt małą średnicę przewodów lub przez, powiedzmy, nieprawidłowe zaciśnięcie tych przewodów na oczku, wiesz? Dlatego ja zawsze, powiedzmy, jak zaciskam, to sobie jeszcze dodatkowo zalewam cyną. Albo nie zaciskam, tylko porządnie zalewam cyną. Bardziej ufam w takie połączenia cynowane. Jeszcze nigdy z nimi problemów nie miałem. Tak jak mówię, on miał nie pracować, ten akumulator, powiedzmy, pod dużymi obciążeniami. Małe urządzenie odbiorcze, dodatkowo podzielony, powiedzmy, pobór energii na dwa magazyny. Stary, no to wiesz, sznurówkami bym to podłączył i też by mi to działało tak naprawdę. Takie ogniwa ci się nie podpalą, nie ma takiej opcji. Podpali ci się wszystko obok, ale nie ogniwa. No i co, ja na razie to zamykam. Normalnie to bym zrobił tak, że wymieniłbym ten przewód albo dołożył jeszcze jeden, żeby wzmocnić po prostu na trzy żyły. I cały ten akumulator tak jak jest oddałbym komuś. Natomiast te Gotiony 314 chciałbym je tu potestować, chciałbym je tu zainstalować w tym samochodzie, niech pracują i przyglądać im się. Mamy obok Ewy 314 czy tam 306 i będziemy mieli Gotiony, powiedzmy będą pracowały razem równolegle. Zobaczymy, czy się kiedyś w którymkolwiek, jakiekolwiek problemy pojawią. Natomiast no niestety, troszkę się zawiodłem, wiesz. Bardzo długo czekałem na tę obudowę, bo ona z Chin płynęła do mnie. Bardzo długo na nią czekałem i się zawiodłem. Samego BMS-a można by podmienić, dać takiego, żeby była opcja podgrzewania cel, przewód dołożyć i powiedzmy mamy temat zamknięty. No nie do końca. Niestety, no ta obudowa nie zmieści mi się pod fotel z przodu, bo tam są takie rurki, wiesz, wzmacniające z tego fotela i nie zmieści mi się ta obudowa tam. Po pierwsze. Po drugie tutaj plus i minus tak wystaje, jest na wierzchu. Jak ja położę tutaj drugi akumulator, to pomimo tego, że one będą do ściany złapane, gdzieś tam jakieś obawy bym miał, że może mi się ta metalowa obudowa, wiesz, tu zwarcie zrobić. Także to jest drugi minus. No i trzeci minus, wiadomo, to podgrzewanie cel, nie? Rozmiar wystający plus i minus, no i brak podgrzewania cel. Brak opcji zainstalowania mat po prostu w BMS-ie. Spowodował to, że zamówiliśmy jeszcze jedną tamtą obudowę metalową. Mają w Europie, także spoko. Jeszcze plan B był taki, Mój wczorajszy plan, powiedzmy, jak już sobie to przeanalizowałem, był taki, że ten magazyn <laughs> tak samo sprzedam, tą obudowę sprzedam i tą obudowę sprzedam, a tu wstawimy po prostu magazyn 24V, tak? Obudowę metalową. Natomiast nie mają nigdzie, powiedzmy u nas 24V, nie jestem w stanie kupić. Mają za to tą dwunastkę, no to biorę, mają dwie sztuki, biorę jedną. Ta mi się zmieści pod fotel, tą mogę troszkę odsunąć, docisnąć tam i będziemy mieli 8 kWh w tym busie. I jeszcze troszkę, jeszcze troszkę będzie można go testować. No myślę, że jeszcze z miesiąc, powiedzmy, potrzebuję na ten samochodzik, żeby mógł zacząć jeździć normalnie i gdzieś go zabierzemy, gdzieś go potestujemy, co? Zrobimy sobie jakiś wypad na weekend, na sobotę i niedzielę tym autem. Zobaczymy, jak sobie poradzi, co? Panele na dachu mam 600 W, tak? 2 razy po 310, czyli 620. Proszę bardzo, jeżeli odpaliłem drona, zrobiłem zdjęcie, to właśnie widzisz dach z tego busa. A jeszcze sobie zrobiłem monitoring, taki wewnętrzny, zdalny. Temat zrobiony i skończony, natomiast no nie pokażę Ci obrazu z tych kamer aktualnie. Pokażę Ci w przyszłym tygodniu, mam nadzieję. Natomiast na takich kamerach oparliśmy monitoring dookoła 360 stopni i koszt poniżej 300 zł. A to jest chyba najważniejsze, co? To jest chyba najważniejsze. Tani Armani. Taki monitoring w tym aucie. Tyle na dzisiaj z mojej strony. Dzięki za obecność. No i tak jak widziałeś, 2 razy 10 mm kwadrat albo 12. 12 chyba tam te przewody są. Nie dały rady. Dzięki wielkie. Na razie.